Cześć kochani, serdecznie pozdrawiam wszystkich bardzo mocno dzisiaj na moim kanale. Dla tych, co mnie jeszcze nie znają, na imię mam Aneta. W Kanadzie mieszkam ponad 36 lat, poza Polską 40. Dzisiaj na moim odcinku chciałabym się z Wami podzielić taką dużą informacją na temat budżetu. Nazwę ten mój program dzisiaj taki bufet budżetowy, ponieważ na początku chciałabym się z Wami tak przedstawić Wam, jak ten nasz budżet był przedstawiony względem przeróżnych spraw, takich jak na przykład infrastruktura, broń, medycyna, poucinanie niektórych programów, tak samo jak i federalnych, tak samo stanowisk. No i do tego jeszcze na koniec chciałabym się z Wami podzielić, co to znaczy dla przeciętnego Kanadyjczyka i jak i moją opinią. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Co nam mówi ten budżet, który został nam przedstawiony wczoraj? Mówi nam o tym, że wydawaliśmy bardzo dużo pieniędzy przez ostatnią dekadę i teraz musimy, tak jak mogę nazwać, przycisnąć troszeczkę pasy i oczywiście tutaj ten budżet według tego, jest to rezultat właśnie według tego wydawania liberałów u nas w Kanadzie, został nam tutaj przedstawiony. Także podzielę się za chwilkę z Wami tak bardziej głębiej. Tutaj będę może zerkała na kartkę, bo niektóre rzeczy musiałam sobie zapisać, żeby tutaj Wam przedstawić. Ale tak samo, co jest bardzo ciekawe, to jak Carney przedstawił nam tutaj ten właśnie cały budżet i na koniec nam tutaj dali taką sumę ogólną i przedstawili tą sumę jako deficyt. Na początku omawiane to było jako to jest właśnie dług Kanady, a teraz zmienił on ten wyraz i przedstawił nam jako deficyt. Oczywiście ma to duże znaczenie, bo deficyt jest bardziej taki krótki, zwięzły i w krótszym czasie oczywiście, także ta suma, co jest nam przedstawiona, nie jest jako dług. Dług by był taki, że dużoletni, na przykład dziesięcioletni dług jeszcze z poprzednich czasów i tutaj by był nam przedstawiony. Także ta suma jest duża, jeżeli chodzi o deficyt, a jeżeli chodzi o dług, to oczywiście będzie ona jeszcze większa. Także jest to, mogę powiedzieć, taki duży ułamek właśnie tego budżetu, co Carney nam przedstawił. Także zmienianie takie przeróżnych wyrazów oczywiście może mieć duże znaczenie ogólnie na całą tutaj wypowiedź się na temat budżetu. Także teraz ruszamy, kochani, i przedstawię Wam, co tutaj się zostało zmienione u nas w Kanadzie i na koniec powiem Wam, co to znaczy dla przeciętnego Kanadyjczyka. Czy te w ogóle zmiany mają jakiś wpływ dla takich przeciętnych ludzi jak my?
Czy nie, zapytacie mnie. Tutaj Wam powiem tak zwięźle bardziej, nie było zmian. Jeżeli cokolwiek, to możemy wywnioskować na koniec, czy oczywiście te zmiany, które weszły tutaj w Kanadzie, będą jakiekolwiek miały skutki uboczne dla przeciętnego Kanadyjczyka. I to omówimy może na koniec. Ale na początek, co chciałabym się z Wami tutaj podzielić, to Carney przedstawił ten budżet jako taki wielki ekonomiczny budżet, nie względem ludzi mniejszych, tylko względem całej wielkiej ekonomii. Co to znaczy? Przedstawił ten budżet jako zmiany wielkie ekonomiczne, tak jakby budowało się by ekonomię od podstaw. I dlatego tutaj mówię, że niewiele to ma znaczenia dla przeciętnego Kanadyjczyka, ponieważ budowanie wielkie tej ekonomii, tak jakby od podstaw właśnie, ma bardziej taki impact, jak tutaj się by powiedzieć, znaczenie dla takich wielkich zewnętrznych bardziej zmian. Także jakie to są zmiany? Pierwsza zmiana, co on bardzo dużo pieniędzy wkłada, to jest na infrastrukturę. Infrastrukturę to znaczy budowanie przeróżnych, no nawet highway, tutaj właśnie tych dróg, przeróżnych wielkich, wkładanie pieniędzy w przeróżne wielkie budynki dla na przykład, żeby budować jakiekolwiek kompanie, inwestować i przeróżne inne takie sprawy. Tutaj tak samo on bardzo duże pieniądze i to jest chyba 89 aż miliardy pieniędzy będzie wkładał tak samo w broń, która będzie oczywiście tak samo wliczone, to będą na przykład lotniska, powiedzmy w takich miejscach, co nie ma dostępu, w samoloty dla żołnierzy i takie inne rzeczy, no i oczywiście wszystko związane z granicą. Tutaj jeszcze zapomniałam dodać, że właśnie w infrastrukturę chce włożyć 50 miliardy dolary. Także wszystko tutaj takie wchodzi w taką odbudowanie tej Kanady, w takie powierzchowne sprawy, które były tak naprawdę zaniedbane przez poprzedni rząd. I to są bardzo dużo pieniądze tutaj wydawane w to i tutaj się chcę z Wami podzielić, że właśnie w tą broń tak samo te pieniądze, co są wydawane, to też tak samo wlicza wszystko, co ma, oczywiście NATO to potwierdziło i to będzie tak samo wliczało pieniądze w sumy takie jak gdziekolwiek pozakrajowe, jak na przykład teraz w tą wojnę Ukrainy i takie inne rzeczy. Także Są to duże pieniądze i tutaj chcę się z Wami podzielić, że te pieniądze są tak duże, jakich jeszcze nie widzieliśmy, które są właśnie wkładane w tą broń i infrastrukturę tak samo, których nie widzieliśmy od 1950 roku. Także powojenne takie tutaj sumy są. I jest to naprawdę ciekawe z jednej strony, a z drugiej strony trochę mnie to martwi, że takie duże pieniądze wkładamy nie w Kanadę, tylko bardziej można powiedzieć, poza Kanadę. Także, bo to są takie duże, główne bloki do budowania właśnie od podstaw ekonomii. Także no to na początku to właśnie to, co takie były bardzo duże te sumy. Tutaj tak samo co Carney przewiduje, to jeżeli będziemy właśnie wydawać tyle tych pieniędzy w broń, w infrastrukturę, on uważa, że za około w 5 lat będziemy mogli mieć aż dodatkowe pieniądze u nas włożone jako inwestycja 1 trylion dolarów. Czy to tak naprawdę będzie, czy nie? Oczywiście czas pokaże. Tutaj się chcę z Wami podzielić, że on to wszystko tylko przewiduje. Czy to tak będzie? Czy to się wszystko sprawdzi? Czy to, co on mówi, to naprawdę ma sens i jest prawdą? Także to są takie duże pytania, co możemy sobie zadawać i ja myślę, że czas nam pokaże oczywiście wszystko tutaj w Kanadzie, ale to są takie przewidywania i czy tak naprawdę będzie, czy tak się stanie, to może on być takim pozytywnym, może tutaj nam coś takiego wkłada w głowę, żebyśmy potwierdzali jego budżet, że ma w tym rację. Ale oczywiście 1 trylion, no nie wiem, czy by było naprzód Kanada w taki sposób, jeżeli wyda te takie duże pieniądze. To jest takie bardziej interesujące i może no, przerażające też, że ten taki prywatny sektor u nas w Kanadzie będzie miał bardzo dużo do dźwigania na plecach. Będzie oni w ten sposób, że inwestują w tą infrastrukturę i w broń, i szczególnie w tą infrastrukturę, powiedzieli, że będą mieli duże oczekiwania od prywatnego sektoru, żeby się rozwijali i tak dalej. Także czy to jest możliwe znowu? No nie wiem, zobaczymy, bo tak naprawdę to oczywiście bardzo dużo ludzi, bardzo dużo kompanii jest nie stać na wiele rzeczy. Tutaj zanim przejdę jeszcze w następne tutaj moje punkty, chciałabym się z Wami podzielić, co to znaczy dla przeciętnego Kanadyjczyka. Dlatego teraz o tym omawiam, bo następne punkty mogą dotyczyć ogólnie tak samo przeciętnego Kanadyjczyka.
Co to znaczy? Wiele zmian nie będzie. Nie będzie poucinanie ani podatków, ani nie będzie zmniejszenie przeróżnych cen, a to dlatego, że karbon podatki u nas nadal będą wysokie i jeszcze wyższe nawet. Także to oznacza oczywiście, że żywność będzie tak samo jaka była lub może nawet być droższa. Tak samo przeróżne inne rzeczy, jak ceny domów. No i oczywiście przeróżne wydatki, jakie tutaj mamy w Kanadzie, nie będzie nic zaniżone. Także przeciętny Kanadyjczyk nic z tego nie zyska. Jedno co tylko to jest, aż można powiedzieć, trochę śmieszne, bo jedna rzecz, co oni chcą inwestować, to są właśnie dla ludzi upośledzonych, gdzie jest bardzo, bardzo mała suma i tutaj oni mówią, że tylko jednorazowo będą w stanie dać takim ludziom upośledzonym, to znaczy disability, 150 dolarów jednorazowo. Także to jest taka aż śmieszna suma, bo to mogę powiedzieć, to jest naprawdę bardzo mało, jeżeli chodzi o jakiekolwiek tutaj coś, żeby ludziom coś troszeczkę zmniejszyć, prawda? A takie na przykład wypełniane przeróżnych papierów dla ludzi i takie inne rzeczy właśnie o te 150 nawet dolarów zajmie im jeszcze więcej pieniędzy niż te 150 dolarów, co mogą dostać. To jest takie naprawdę nie fair, tak jak u nas się mówi. Następne co, to tutaj oczywiście ucinane będą prace. I co to znaczy? Tutaj się chcę z Wami podzielić, że w tym momencie mamy około 500 tysięcy prac federalnych, rządowych i oni planują utnąć około 40 tysięcy tych prac. To jest, tak można powiedzieć, bliżej już 10% prac federalnych. Ale co to znaczy? To znaczy, że na przykład agencje takie jak Revenue Agencje u nas w Kanadzie będą miały na przykład, uposażone będą bardziej w AI, to znaczy w tak jak skomputeryzowane wszystko. Później tak samo, co to też znaczy, że ludzie będą przechodzić na wcześniejszą emeryturę z tych prac, a tak samo też będą tak jakby powymieniane niektóre zawody, niektórzy ludzie. Może też tak być, że niektórzy będą mieli więcej prac danych, niektóre mogą po prostu pozmieniać niektóre prace, co są już mniej potrzebne i tak dalej. Także czy to jest coś pozytywnego? Osobiście uważam, że nie, bo u nas w Kanadzie już, jeżeli chodzi o przeróżne takie rządowe sprawy, jeżeli będą poucinane w jakikolwiek sposób, to znaczyć może, że na przykład możemy czekać dłużej na paszporty, wydanie paszportów i takie przeróżne inne rzeczy. Zanim oczywiście to może z czasem jeszcze się może tak wszystko polepszyć, bo wtedy oni jak zaczną już używać na przykład bardziej skomputeryzowane rzeczy i tak dalej, może to no, za ileś tam lat szybciej iść, ale na początku będziemy mieli to wszystko utrudnione. Także takie przeróżne sprawy. Takie jeszcze śmieszne jest, mogę powiedzieć, to podatki zostaną ucięte i to jest tutaj względem takich bogatszych ludzi, co na przykład mają jety czy jakieś luksusowe jachty. Program ten był włożony przez Justina Trudeau jeszcze kiedyś, co oni dostali ekstra pieniądze na to. Teraz zostało to ucięte, co oczywiście nie ma żadnego znaczenia dla przeciętnej osoby. Program medycznej marihuany został ucięty i ten program tylko dotyczył takich ludzi jak weterynarzy, to znaczy i takich jak na przykład żołnierzy, którzy mieli program, który udzielał im, że do jakiegoś ileś tam sumy mogli marihuanę medycznie używać. Oczywiście zostanie to ucięte i tutaj jest taki punkt, co właśnie słyszałam, że bardzo mało tych ludzi było, co używało to ogólnie i ten program, można powiedzieć, że ucinać go w ogóle, można powiedzieć, prawie sensu żadnego nie ma. Tu jest tylko tak bardziej uwidocznione nam na taki jaw, że no niby jest tam dużo ucinane, ale tak naprawdę w rzeczywistości są to bardzo małe sumy. I znowu dla ludzi przeciętnych nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Co takie następne, co tutaj właśnie względem ludzi ogólnie, tutaj chcę się z Wami podzielić, to program imigracyjny został włożony w budżet. Dlatego, żeby to było bardziej ujawnione i bardziej właśnie tak jakby włożone w ten budżet, żeby się tego trzymali. Bo poprzednio to było jeszcze zza budżetu, to był taki tylko oczywiście imigracyjny program, a oni tutaj chcą nam udowodnić, że właśnie ten imigracyjny program będzie włożony w budżet po to, żeby poucinać przeróżne sprawy. I co to znaczy? Teraz niektórzy z Was mogą się zapytać, a tym bardziej ci, co jeszcze kiedyś rozmyślali, żeby może do Kanady tutaj przyjechać. Co to w ogóle znaczy dla takiej osoby, co tutaj by chciała do Kanady być? Otóż przeciętni tacy, co tymczasowi na pobycie tutaj byli w Kanadzie, będą aż ponad połowę tych ludzi będzie uciętych, że nie będą mogli tutaj do Kanady wstąpić i nie będą dostawać żadnych takich właśnie tych wiz na tymczasowych. Jest to liczba, do której oni chcą dążyć, to jest poniżej chyba 4% tych właśnie tymczasowych ludzi, żeby tutaj w Kanadzie było, bo teraz jest więcej, a oni chcą jeszcze to oczywiście ponad połowę tego poucinać. Co jeszcze chcą poucinać? Chcą poucinać programy tutaj dla studentów, którzy oni tutaj właśnie studiowali i tyle, aż chyba chcą ponad 200 tysięcy tych właśnie studentów, programów tych dla studentów poucinać.
Co to znaczy? To znaczy oczywiście, że studenci nie będą mogli studiować z innych krajów tutaj w Kanadzie. I tak samo, co to znaczy dla prowincjonalnego u nas rządu? To znaczy, że ci studenci, którzy jeszcze kiedyś tutaj przyjeżdżali i studiowali, płacili bardzo duże sumy, dużo większe niż przeciętny Kanadyjczyk na studia tutaj w Kanadzie. I w taki sposób uniwersytety u nas w Kanadzie bogaciły się. A teraz oczywiście, jeżeli poucinają te właśnie studentów, co ja uważam, takie mam zmieszane swoje zdanie na ten temat, ponieważ jeżeli daje to coś nam dla prowincji i dla uniwersytetów większe pieniądze, to oczywiście no, lekko to ja bym bardziej popierała niż jakiekolwiek innych imigracyjnych ludzi tutaj sprowadzać. Ale właśnie oni będą to ucinali i właśnie to będzie zaważało na pieniądzach dla szkół tutaj u nas w Kanadzie. Także są to duże takie koszta dosyć, bo tak samo będzie ponad połowę tych studentów mniej u nas. Także imigracyjne duże zmiany moim zdaniem ogólnie. I z jednej strony właśnie cieszę się, że nie będzie aż tak dużo tych takich tymczasowych, bo ja nie mówię tutaj o polskich ludziach, ja nie mówię tutaj o ludziach, co naprawdę chcieliby tutaj przyjechać i pracować i na przeróżne wizy i takie inne rzeczy tymczasowo. Mi tutaj chodzi o ludzie, którzy używali ten program po to, żeby tutaj siedzieć i no, nie pracować. Także tylko tymczasowo, <laughs> także i zbierać pieniądze od rządu. Także to jest takie coś moim zdaniem bardziej pozytywnego. Ogólnie co to znaczy? To znaczy, że właśnie ta imigracja cała chce zmienić Kanadę ekonomicznie i socjalnie. Także chcą wprowadzić to, żeby cała Kanada po prostu zmieniła się. Do tej pory wiemy, jak mocno dużo imigrantów tutaj przyjeżdżało. Tutaj było około 1 milion na rok, także to było no bardzo, bardzo dużo. Także jeżeli oni planują ponad połowę niektórych, ja tutaj nie mówię o tych, co chcą zostać na stałe ludzi, czy mają papiery, żeby właśnie na stałe tutaj być. Ja mówię tutaj o tych takich tymczasowych. To będzie też duża, duża dosyć suma u nas w Kanadzie i ja myślę, że ogólnie zmieni to dużo w Kanadzie. Teraz przejdziemy tutaj, co chodzi o medycynę. Oczywiście też chcą większe pieniądze wydać na szpitale, na przeróżne takie związane sprawy z medycyną, jak ER, to znaczy emergency, jak się pójdzie na przykład na pogotowie, żeby to wszystko szybciej działało, żeby było troszeczkę więcej pieniędzy włożone w to, co oczywiście się zgadzam i tutaj chcą oni włożyć 5 miliarda dolarów, co osobiście uważam jest bardzo mało podług tych właśnie innych pieniędzy, co oni alokują gdzie indziej. Ale tutaj chodzi o to, że tak samo będą chcieli zostać atrakcyjnym u nas rządem i krajem dla ludzi, którzy chcą tutaj przyjechać. 5 miliardów tak samo znaczy, że będą chcieli inwestować w internacjonalny talent wysokiej jakości. I to tutaj chodzi bardziej o lekarzy internacjonalnych z innych krajów. Nowe teraz takie wizy oni tutaj wprowadzili, co się nazywają V, to znaczy V1B wiza i to jest wiza, która jest dla na przykład takich osób jak lekarzy, którzy chcieliby tutaj pracować u nas w Kanadzie. Także Kanada ogólnie chciałaby zostać bardziej atrakcyjna dla osób takich jak właśnie lekarze, żeby tutaj przyjechali. Oczywiście jeszcze nie patrzyłam w te papiery, ile to by kosztowało na przykład taką osobę na taką wizę, żeby dostać, powiedzmy, jeżeli osoba jest w Polsce lekarzem i chciałaby tutaj pracować jako lekarz, jakie by musiała inwestować w to pieniądze, także jeszcze dokładnie nie wiem. Wiem, że w USA to były setki tysięcy amerykańskich dolarów. W Kanadzie jeszcze nie patrzyłam na te sumy, ile to kosztuje, ale jak będziecie bardzo ciekawi, to mogę tutaj się z Wami podzielić jeszcze innym razem. Także ogólnie, co Kanada chce zmienić? Kanada chce od podstaw ekonomię zmienić. Chce całą właśnie infrastrukturę, dużo pieniędzy bardzo ładuje w broń, co moje zdanie jest takie, że właśnie te pieniądze 78 na koniec deficyt jest naprawdę bardzo duże. I tutaj co się chcę z Wami właśnie podzielić, jest to, że konserwatyści powiedzieli jasno, że oni wszystko będą popierać według tego budżetu, jeżeli dojdzie do 42 miliardy dolarów. Oczywiście jest to prawie podwójna suma, 78 deficyt właśnie miliardów, to jest prawie podwójnie, można powiedzieć. I powiedzieli, że nie będą tego popierać. Także teraz na dniach będziemy czekać na to, kto, jaka partia i kto będzie popierał ten budżet cały. Tutaj, co jest bardzo ważne, też się chcę z Wami podzielić, dwie osoby z konserwatystów Odeszły od konserwatystów i przeniosły się w stronę liberałów, co ma duży plus oczywiście dla Carneya i dla tego budżetu, żeby potwierdzić ten budżet. Z Nowej Scotii Chris D'Entremont, który był konserwatystą poprzednio, przeniósł się w stronę liberałów, powiedział, że nie popierał Pierre Poilievre i że on teraz chce właśnie być razem z liberałami. Także to jest jeden plus punkt, mogę powiedzieć, dla Carneya i dla tego budżetu, bo wtedy będzie większe wsparcie. No i tutaj oczywiście jeszcze druga osoba, tu już nie pamiętam imienia, z Alberty też, co przeniosła się w stronę liberałów. Także jest to coś takiego, że możliwość jest większa w tym momencie, że ten budżet przejdzie. Następne co, chciałam się z Wami podzielić taką moją opinią, co ja na ten temat myślę. Tak jak kiedyś już Wam wspominałam, takie wydawanie, wydawanie, zmienianie wyrazów z długów na deficyt i takie przeróżne, przeróżne, mogę powiedzieć, tak lekko powiem, może zagrywki Carneya nie podobają mi się, bo to oznacza, że on nie jest transparencyjny i zmienia zdanie oczywiście tak samo jak i mówiłam Wam no ostatnio, to wczorajsze video na temat Chin, to nie było po to, żeby Chiny podeptać i mówić, że tam wszystko jest niedobre. Mi tutaj chodziło o to, że współdziałanie na przykład z Chinami było przedstawione nam całkiem inaczej, a rezultat teraz jest całkiem inny. I mi tutaj o to chodzi właśnie, że Carney przedstawia nam co innego, a robi całkiem co innego. Także jeżeli tutaj mówimy o deficyt, a długi, to tak samo jest bardzo duża właśnie różnica, bo tak jak wspomniałam, długi mogą być takie dziesięcioletnie i to mogłaby być bardzo duża suma, a on przedstawił nam te niby długi względem deficytu, które oczywiście deficyt zawsze będzie mniejszy. Także to jest już troszeczkę takie jedno zamieszanie, pomieszanie i przedstawienie nam czegoś innego niż miało być przedstawione. Tutaj później bardziej właśnie budowanie tej całej Kanady od takich powierzchnych, przeróżnych bloków, tak jakby można było nazwać. Wydaje mi się, za dużo troszeczkę te pieniędzy jest wkładane oczywiście i to, że na przykład konserwatyści myśleli, no 42 to już by było bardzo dużo, maksimum, a oni prawie drugie tyle chcą tutaj deficytu mieć. Jest to troszeczkę niepokojące i co mi się też nie podoba oczywiście. Mało pieniędzy jest włożone w medyczne takie sprawy tutaj.
Co moim zdaniem powinno być oczywiście ogólnie bardziej zadbane, tak jakby można było powiedzieć. Co mi się nie podoba, to jest to też, że taki przeciętny Kanadyjczyk żadnego zysku z tego nie będzie miał. Co na przykład tutaj wiele ludzi martwi się o, powiedzmy, domy, jakie koszta są na domy, jakie opłaty są, żadnych tutaj obniżek, zniżek, nic na podatki absolutnie nie ma. Tutaj tak samo na karbon żadnych nie będzie nic taniej, co oznacza oczywiście, że żywność będzie w takiej cenie, jaka jest i wszystkie produkty, co kupujemy, będzie w takiej cenie, jakiej jest, albo jeszcze <laughs> będzie szło w górę. I no tutaj naprawdę ogólnie mogę powiedzieć, że jest to tak jakby kontynuacja z tego, co była z naszym Trudeau, moim zdaniem. Może Carney jakąś tam wizję ma, żeby chciał to wszystko zmienić, ale te wydatki i te planowania takie, co od początku oczywiście były już, jeszcze zanim budżet wyszedł, a wiecie, że ostatni budżet wyszedł nam rok i pół temu. Także no bardzo długo czasu, a zobaczcie, ile pieniędzy było w to władowane. Także ogólnie dla średniego Kanadyjczyka nie ma żadnego nic pozytywnego i będą większe wydatki jeszcze, tak jak powiedziałam, jeszcze z takich czasów powojennych. Także jest to troszeczkę też niepokojące oczywiście. I tutaj zobaczymy, czy ten budżet w ogóle jeszcze przejdzie przez następne dni. Będziemy śledzić, bo zobaczymy. No, na razie wygląda, że może przejść, ale to względem tak samo tego, że troszeczkę ludzie oczywiście planowali zmienić stanowiska i wkroczyć w liberalny tutaj rząd. Także to też jest nie za fajne. No kochani, bardzo chciałabym, żeby tutaj się dużo zmieniło. Czy tutaj się zmieni cokolwiek? Oczywiście te pieniądze duże idą nie dla nas Kanadyjczyków, tylko całkiem w inną stronę, co troszeczkę obawiam się. No i będziemy tutaj śledzić dalej, patrzeć, co tutaj się będzie działo w ogóle w Kanadzie i jak Kanada będzie, czy szła będziemy w przód, czy będziemy się cofać znowu. Także będziemy obserwować, będę się tutaj z Wami dzieliła wszystkim. I już dzisiaj będę się z Wami żegnać. Dziękuję bardzo wszystkim serdecznie, że mogłam się z Wami podzielić właśnie tym budżetem, przedstawić Was z takiej może ogólnej bardziej strony. Będziemy sobie tutaj omawiać, będziemy obserwować, co tutaj dalej będzie u nas w Kanadzie, jak będzie tutaj wszystko działało. No a na dzisiaj już żegnam się z Wami, bardzo serdecznie Was pozdrawiam i kochani, do następnego razu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie.